Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj przychodzę do Was znowu z albumikiem. Uzbierało mi się tych albumików sporo, ponieważ mój kanał przez dłuższy czas przeżywał taki, wiecie, no, regres trochę. Pojawienie się dwójki maluchów w krótkim czasie u mnie no, zaowocowało jednak troszeczkę mniejszą ilością czasu na nagrywanie. Na tworzenie w sumie też. Teraz jestem na takim etapie trochę przewartościowywania swojego skrapowego życia i tak jak już wspomniałam Wam w poprzednim filmiku, chciałabym trochę więcej czasu poświęcić na takie rzeczy, które naprawdę dają mi dużo frajdy w scrapbookingu, ponieważ nie mam tego czasu jakoś super dużo, więc jak już coś robię, chciałabym, żeby było to coś naprawdę takiego, no, mojego po prostu. No i dzisiaj znowu taki mój album. Jest to moja inspiracja dla sklepu MyDecoria. Moja pierwsza inspiracja, ponieważ jestem w DT od 3 miesięcy. I jest to albumik właśnie w moim ukochanym stylu, takim jak ja to mówię, leśnym, z cudownej kolekcji Stamperia, tej leśnej właśnie. I teraz wiecie co? Zapomniałam, jak ona się nazywa. Forest Dream? Nie. Napiszę Wam u góry, jak się nazywa ta kolekcja. <laughs> W każdym bądź razie Wy na pewno wiecie. Jest wspaniała. I jak tylko ją zobaczyłam, wiedziałam, że z niej powstanie albumik. Jest to taki wiecie, leciutki, malutki album, malutki. No nie jest jakiś super wielki. Ma wymiary 16 na, powiedzmy sobie, 16,5 no, centymetrów i grzbiecik 6,5 centymetra. Jest oklejony płótnem introligatorskim, tym takim typu kłaczek, w cudownym zielonym, takim butelkowym kolorze. Płócienko kupiłam w sklepie u Asi Szulik już dosyć dawno, w końcu się nadarzyła okazja, żeby je użyć. Zawiązywane na taką szeroką lnianą wstążkę ze sklepu MyDecoria. Tutaj celowo jej nie opalałam, bo taki efekt, jak ono się trochę wysiepie, będzie fajnie wyglądać. Tutaj te kłaczki można sobie tam trochę poobcinać, jak będzie ich... Będą takie długie, o, jak tu, ale trochę takie siepanie jest fajne, więc niech tam się trochę posiepie.
No. I był metr i zużyłam, chyba tak dobrze mówię, że metr albo pół metra. Nie no, może mniej, ponieważ zużyłam ją całą do zawiązania tego i tutaj z resztki zrobiłam taką ozdobę na tym grzbiecie. Tutaj jest też taki zielony kordonek, to też jest ze sklepu MyDecoria i tutaj ten kordonek umieściłam na rameczce. Także okładka jest bardzo taka skromna, delikatna. Wycięłam tylko ten piękny obrazek wiewióreczki i napis też z kolekcji. I tak to sobie zaplanowałam. Album ma 4 karty, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ma 5 kart. Ma 5 kart i z założenia są to karty bliźniacze. Bliźniacze tył i przód. Zaraz Wam pokażę. Czyli tak, to co mamy tutaj z przodu na stronie okładkowej. Czyli to co mamy tutaj z przodu na stronie okładkowej, to mamy też z tyłu na stronie okładkowej. I w tym przypadku są to kieszenie. Tutaj jest takim fajnym listkiem, cudnym listkiem prostej kolekcji. I tu mamy maty na zdjęcia i takie tagusie. Tutaj się pojawia po raz kolejny mój ulubiony element, czyli rozdarcia. Tutaj poszłam nawet dalej i zrobiłam też w ogóle takie rozdarte całe te kieszenie. Będzie nam się to pojawiało również dalej. I papier z kolekcji też jest taki fajnie porozdzierany. Będą się pojawiać również stemple na matach i nie tylko. Są to stemple Stamperii, ale nie z tej kolekcji leśnej, tylko z kolekcji Welcome Home. Bardzo fajnie mi tutaj pasowały, były tam motylki, takie elementy drewniane i napisy. Zobaczycie za chwilę dalej. Ozdobiłam sobie nimi maty i inne też elementy. To zobaczycie za chwilkę. Tak jak mówiłam, tutaj jest również mata, tylko oczywiście z innym papierem. Tutaj na przykład mamy właśnie stempelek taki drewna, jak się przyjrzycie. Przecudowne są te papiery. Zobaczcie, jaki piękny krajobraz. Przepiękny. Forest chyba one się po prostu nazywają, te papiery. Teraz tak patrzę, bo tu jest wycięty napis. I teraz mamy kolejne bliźniacze strony. Tutaj mamy taką doklejaną klapeczkę, w której mieści się kieszonka. Jak widzicie, robiłam takie kompozycje troszeczkę jakby junk journalowe, z takich ścinków. Tutaj mamy starą książkę, jakieś elementy z kolekcji, napisy. Taki sobie styl tutaj właśnie wymyśliłam. Z drugiej strony, na przedostatniej stronie również jest taka kieszeń. Tu mamy wiewióreczkę. Tam na okładce były właśnie takie elementy do wycięcia. I tak to sobie tutaj wymyśliłam. I w kieszonce jest schowana mata. Na zdjęcia tu akurat taka podwójna.
Tutaj też widzicie, jest takie przedarcie i z tej strony również jest mata podwójna, ozdobiona właśnie tym stempelkiem. Ten papier kraftowy jest z takich bloków do szkicowania z Action. One są bardzo fajne, gdzieś za 9 zł bodajże kupiłam i tam jest, jak się nie mylę, chyba po 10 chyba kartek z każdego koloru i w tym są cienkie i grube i są kraft, białe i czarne. I powiem Wam, że bez żadnego problemu mi się ten papier tu sprawdził. Bardzo dobrze. Z tego cienkiego jest wyklejony w środku, a tutaj jest do mat i do stron użyty. Kolejna strona została tutaj z tym pięknym papierem. Tutaj jest miejsce na zdjęcie. Zmieści się zarówno zdjęcie 10 na 15, to tak trochę słabo, bo on jak ja mu... No nie, bo on ma 16 na 16, no zmieści się, ale nie zostanie tutaj dużo miejsca. Natomiast to czy 9 na 13 bez problemu, albo mniejsze. Tutaj zrobiłam jeszcze takie ozdobne stemple, ale tutaj również można wkleić zdjęcie albo sobie zrobić jakieś notatki. No to teraz już nie będę Wam pokazywała tyłu przód, tylko pójdziemy do przodu po prostu, ale będziecie mieli na uwadze to, że te strony będą bliźniacze. Kolejna strona to jest taka malutka boczna kieszonka. Ona jest zrobiona głównie po to, żeby nam trzymać tą klapkę tutaj, ponieważ ja sobie w tym albumie wymyśliłam brak magnesów i wstążek jakichkolwiek. Więc będą kombinowane zamknięcia. Widzicie? To nam przytrzymuje tu. Milena z mamą trochę nagrywa. Tak, Milena? I mamy też dwa tagusie z kolekcji. Dalej nam tutaj jest taka właśnie podwójna klapeczka rozwijana. O, więc jest miejsce na trzy zdjęcia. I tutaj mamy takie zdobienie, które ja sobie właśnie wymyśliłam, tak jak mówiłam Wam w tym albumie. Tutaj też nam się jeszcze zmieści zdjęcie. Dalej zamykamy sobie, o, po prostu tą matą. Kolejna rzecz to jest belly band, też z takimi elementami starej książki i też, słuchajcie, przedarty, nie jakiś tam prosty. I do tego mamy dwie maty na zdjęcia. Tu akurat sobie dokleiłam takie trzymadełka w postaci tych kwadracików z kolekcji, ale nie muszą one tak wyglądać. Mogą być bez trzymadełek, też się daje wyciągnąć. I wiewióreczka sobie tutaj zdobi. Kolejna strona to jest taka maluteńka boczna kieszonka, która również służy do przytrzymania tej rozkładanej maty. Tagusie bez problemu sobie z tym radzą. Tutaj mamy również stemple, również stamperia i obrazek z kolekcji. Piękne są te obrazki. I to nam się tu rozkłada i mamy miejsce na dwa zdjęcia.
Przytrzymują nam tagi. Kolejny. Tutaj mamy już... Nie, to jeszcze nie jest strona bliźniacza. Tutaj mamy też taki a la belly band przedarty. Ciekawa jestem, czy znajdzie taki styl tutaj swoich wielbicieli. Koniecznie dajcie znać, bo dużo albumów jest takich bardzo eleganckich, klasycznych, romantycznych. One są piękne, mi się też bardzo podobają. Bo ja lubię różne style. To nie jest tak, że ja się zamykam na to tutaj takie, wiecie, moje przedarcia i stare książki, ale jednak to jest to, co mi najbardziej gra w duszy i ja chcę mieć to u siebie. A tutaj nam się otwiera miejsce na dwa zdjęcia i ozdobiony stemplami, resztkami z kolekcji. To są w ogóle takie skrawki. Ja po prostu ozdabiałam to tym, co mi zostało. I to się tutaj bardzo dobrze sprawdziło. To nam tutaj świetnie trzyma. A to też są te takie kwadraciki. Na jednej właśnie z kart z kolekcji takie kwadraciki były. I dalej. To już mamy stronę bliźniaczą do tej strony. Jak się nie mylę, tak? Tak, dobrze mówię. Nie, do tej. <laughs> Słuchajcie, do tej, bo ona jest zaraz za nią. I tutaj mamy też właśnie taki a la belly band, malutki taki wąski paseczek, który nam posłużył do trzymania tej maty, którą sobie ozdobiłam po swojemu. Tutaj jest ten piękny sokół chyba, tak? Takie fajne napisy. I mata również podwójna ze stempelkiem, więc sporo miejsca na zdjęcia mamy. I dalej mamy bliźniaczą stronę do tej strony. Tym razem jest jeżyk, no, w roli głównej. Kolejne tagusie i rozkładana mata na dwa zdjęcia. I kolejna strona. Belly band, tym razem z liskiem. Cudny jest ten lisek. Pamiętacie zdjęcie tego liska z albumu Green Mood, który Wam pokazywałam? Podobne, nie? I dwie maty na zdjęcia. Tutaj też takie stempelki, trochę słabo je widać, bo to jest brązowym tuszem takie spękania zrobione. No i kolejna strona to jest ta boczna taka kieszonka. Tutaj włożyłam jeszcze takie obrazki z kolekcji i matę. I jeszcze Wam tutaj przybliżę te moje zdobienia. Listki się przytulają. I to nam się rozwija w ten sposób. Tu również jest miejsce na zdjęcie. Można sobie fajnie taki tryptyk nawet zrobić. O, i jak on nam się rozwinie, to będzie tutaj bardzo fajnie wyglądało. Ja mam nadzieję sobie w tym roku porobić parę takich fajnych zdjęć w lesie. Bo z tych takich starszych to już większość wykorzystałam w albumach. No i mamy ostatnią stronę. Tu już Wam pokazywałam. Tutaj też jest miejsce na zdjęcie. I kieszonka. O, tutaj są zegary. Też bardzo fajne są te stemple.
I koniec. Albumik jest lekki, niezbyt duży, ale myślę, że zmieści sporo zdjęć. Nie liczyłam, szczerze powiedziawszy, ale myślę, że 30 spokojnie, może i więcej. Zależy, jak tam się jeszcze, wiecie, w te belly bandy, w te kieszonki, ile się powkłada. Pewnie nawet i 40. Prezentuje się w ten sposób. Kolekcja Forest od Stamperii i stemple z Stamperii również z kolekcji Welcome Home. Natomiast wstążka, ten kordonek, zresztą kolekcje również oczywiście i stemple są ze sklepu MyDecoria i jest to moja inspiracja dla tego sklepu. Zapraszam Was serdecznie do śledzenia profilu na Facebooku, do śledzenia nowości w tym sklepie, ponieważ pojawiają się tam moje inspiracje. Natomiast w sklepie Darii skupicie kolekcje scrapbookingowe marki Stamperia i Ciao Bella. Szczególnie Ciao Bella nie jest w Polsce tak łatwo dostępna i naprawdę polecam Wam ten sklepik. Jest mnóstwo promocji, warto zaglądać. Ja uwielbiam, cieszę się, że mogę z tymi papierami pracować. To jest dla mnie świetne wyzwanie i wspaniała przygoda. Dzięki za uwagę, pa!